Hej, hej, cześć, witajcie kochani. Spróbujemy dzisiaj sobie przećwiczyć następne ciekawe e, narzędzie czy ustawienie w e, Kdenlive, e, które nazywa się Krzywe Beziera. I tutaj mamy przykład takiego dosyć e, akwarelowego kolorytu albo takiego trochę spranego, którym, który właśnie można takimi, tym, tym narzędziem poprawić. I jest to bardzo proste. Po prostu przeciągamy ten y, krzywę Beziera na naszą ścieżkę film, filmową i teraz możemy dopasować y, to do, no tak, żeby to wyglądało w miarę, w miarę naturalnie, a żeby te, te kolorki nie, nie były takie przejaskrawione. Przy okazji sobie tutaj wytniemy jakiś taki kiepski fragmencik, który jest niepotrzebny. To zdaje się można przełączyć na to narzędzie cięcia, wciskając X i tutaj przecięło nam. Teraz na S to jest narzędzie wyboru, z powrotem przełączy i do końca tego zbędnego fragmentu sobie przejedziemy i tutaj znowu X, na X przełączymy i wytniemy to. S wybiera i delete wycina nam to. Także wracamy sobie i mamy już mniej więcej y, filmik poprawiony, kontrast jest lepszy. No i po prostu wygląda to mniej sprane.
Teraz na miejscu powietrze smoczy.
I to na dzisiaj tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć. Pa, pa.